O, poszły mi do kurnika. Trutnie. Stawek cały zamarzł, a te siedzą. Deksa! Idź mi stąd! Uciekaj! Deksa! Ty zamiast pomóc, to... Deksa! Już cię tu nie ma. Uciekaj! Już cię nie ma. Co ja mówię? Już! Och ty, szkodniku jeden! Uciekaj stąd! Po co tu przyłazisz? O, tam druga. Deksa! No, pójdziesz mi stąd czy nie? Już się nie ma. Te zaraz w pastuch wlezą. Ojej, co za kaczochy. Pójdziesz mi stąd czy nie? Już się nie ma. Uciekaj! Psst. Idźcie w tamtą stronę. No idź. Pomału. No idźcie. Z kaczkami, kuźwa. Zachciało się kaczek. Gdzie tu leziesz? Trutniu jeden. No tam idź. Jo, teraz po pastuchu będą szły. Uciekaj, mówię mi stąd. E, e, e. Dobra. A, to już zaraz jesteśmy w domu. No i są. Ach, to są dziwne te kaczki, kurcze. Takie leniwe. Ale dobrze, że przyszły w miarę. To w miarę się udało dobrze zrobić. No i co? Ciągnik sobie przygotowałem, żeby rozsiewać nawozy, a tu taka sytuacja. Piękna zima za oknem. I bardzo dobrze w sumie. I tak powiem wam, że napatrzyłem się na e, Adriana ten, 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 te światła. Więc co? Wymontowałem całą tą lampę z ciągnika. Tutaj co prawda trzeba by wtyczki już wymienić. No już mają prawie dwadzieścia lat, dziewiętnaście. Więc mają, mają prawo tak wyglądać. Wyciągnąłem tutaj całą lampę. Dogadałem się z chłopakami, z, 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 no, z Norbertem. Bo tak naprawdę widziałem u nich na sklepie, na sklepie AgroJD, mają piękne lampy do trzydziestek. Tu już z tymi roboczymi. No kapitalne. No ale co z tego, <laughs> jak do naszego sześć sześć nie pasują? Pasowałyby, gdybyśmy wymienili całe te siatki. Tak mi przynajmniej Norbert mówił. No ale głupotą by było to wymieniać. No więc co? Więc robimy tak, że dogadałem się z chłopakami i spróbują Podeślę im całą lampę i spróbują mi wymienić same te LEDowe na takie coś jak u Jokera jest. Kto ma te stare serie Johnnego, nie wymieniał nigdy tych lamp, no to wie, że to świeci tak, jakby nie miało siły w ogóle nawet zdechnąć. To się żarzy, a nie świeci. Oczywiście tam już trzeba by było pewnie to powymieniać, bo to ma swoje lata. No natomiast jeżeli tu byśmy dali lampy LEDowe, no to kurde, petarda by była. By miał cały ciągnik tutaj, że tak powiem, w ledzie, nie? Więc fajnie, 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 fajnie. To już, to już jest spoko. Takie coś. No i co? Miałem nie wysyłać, no ale że śnieg jest na dworzu. Po śniegu zapowiadają... Po śniegu co zapowiadają? Już wam mówię. Po śniegu zapowiadają odwilż. Ma być temperatura dodatnia, jakiś nawet deszcz. Dzisiaj, bo jeździmy, wycinamy yy, gałęzie, obcinamy i tak dalej. No to słuchajcie, ziemia jest niezmarznięta pod śniegiem. Pomimo tego, że było nawet piętnaście stopni mrozu, mamy z dwadzieścia centymetrów śniegu na polu i ziemia jest w ogóle niezmarznięta. Znaczy w ogóle. Troszkę jest zmarznięta, ale po prostu jest miękko. Jest miękko, jest normalnie błoto, trzeba uważać, jeździć ścieżkami, gdzie jest trochę mokr-, mokro, to po prostu robi się kolejny, bo to wiadomo, jak się obcina gdzieś gałęzie, no to gdzieś przy jakichś rowach i tak dalej, i tak dalej. Ech, miękko jest, więc jak u nas puści śnieg, no to nie ma co liczyć na to i się cieszyć z tego, że zostały dopuszczone, bo chyba już przeszedł ten przepis, mianowicie, jak ogólnie to jest bardzo dobry przepis, w końcu ktoś pomyślał i jest to tak zrobione, czy też miało być zrobione, ale chyba już w, tej, w tym momencie, jak będę publikował materiał, to już chyba można śmiało powiedzieć, że jest tak zrobione, że zależnie od warunków, jeżeli są warunki dobre do tego, tam są jakieś tam jeszcze podane szczegóły, ale to już tam się w to nie będę zagłębiał, no to jeżeli ktoś będzie spełniał te warunki, to może jechać sobie z nawozem przed pierwszego, przed pierwszym marca, a u nas jeżeli będą takie warunki, no to nie, <laughs> nie wiem, czy my po pierwszym marca w ogóle wyjedziemy. I nie chodzi tu o śnieg, chodzi o to, że jak ktoś rozpuści, nie będzie przymrozków, to nie wjedziemy w pole po prostu bez robienia kolejn, więc zaś trzeba będzie celować na jakieś przymrozki, które oby, oby nadeszły. To szybko wam powiem może o planie nawożenia w rzepaku, jak już tutaj ten temat poruszyłem. Plan jest stosunkowo prosty. Za mną widzicie dwa zbiorniki z R S M-em, R S M S, czyli dwadzieścia sześć azotu, trzy procent siarki. Tutaj mamy więcej formy amidowej oraz e, amonowej.
Natomiast troszeczkę mniej saletrzanej, więc ten azot będzie dłużej działał, więc on potrzebuje więcej czasu na to, żeby odpowiednio wpłynąć na roślinę, żeby ta roślina, ją, żeby ją pobudzić, żeby ona mogła wykorzystać to, co mu jej podaliśmy. Natomiast w sytuacji, kiedy nie potrzebowalibyśmy szybko gonić rośliny, jest to super nawóz. Troszkę gorszy w momencie, kiedy chce, trzeba coś dokrzewić i tak dalej, więc no trzeba by dawać po prostu większą dawkę. W moim wypadku będzie to wyglądało w ten sposób, że <clears throat> najpierw siarczan magnezu w ilości stu kilogramów yy, i później dopełnienie dawki nawozu, yy, zarówno siarki, no bo tu mamy trochę tej siarki, no i dużo, trzy procent, dużo, niedużo, dlatego też idzie e, siarczan magnezu, no potocznie kizeryt, po to, żeby uzupełnić tą dawkę siarki magnezu. Ja w ostatnimi latami, w ostatnie lata jakby odpuściłem sobie ten temat. Doszedłem do wniosku, że zawartości, bo zazwyczaj dawałem jakąś tam sól potasową, że zawartości potasu są wysokie, więc chyba lepiej będzie pójść w stronę magnezu i siarki, żeby raz więcej dać siarki, żeby uzupełnić te potrzeby nawozowe rzepaku, a dwa, że siarka i magnez polepszają wykorzystanie w roślinie azotu. I co? Jedna dawka. Waham się jeszcze. Dzisiaj jeszcze rozmawiałem z panem, który ma pobierać próby glebowe. Mówił, że przyjedzie prawdopodobnie w sobotę najpóźniej, znaczy chciałby najpóźniej w sobotę dojechać. Dzisiaj mamy środę. Dzisiaj mamy środę, więc jakby w sobotę przyjechał i w miarę szybko te próby, przyjech- wyniki dotarły, byłoby super. Plan jest taki, że sto czterdzieści do stu sześćdziesięciu kilogramów azotu w czystym składniku pod rzepaki w jednej dawce, bez zabawy. I tyle. To moje tygrysy gdzieś czekają, moje psy. Ktoś przyjechał? Nie. A tam chodzi jakiś psiak po drodze. E, także, o, złapię sobie w drugą rękę. Także to tak by wyglądało u mnie nawożenie azotem, e, jeżeli chodzi o rzepak. E, o pszenicy może troszeczkę później powiem, tak żeby to nie, nie, nie przeciągnąć niepotrzebnie. Będę starał się, chociaż nie wiem jak to wyjdzie, ale trafić w jak najlepsze warunki, żeby jak najmniej przypalić rośliny, żeby zobaczyć, jak one się zachowają. Mam nowe dysze, z pokaz- chyba na zdjęciu wrzucałem, czy też mówiłem o nich. Siedmiootworowe agroplastu, jeszcze muszę kryzy sobie do, dobrać do nich. Niektórzy mówią, że te siedmiotworowe powodują mniejsze przypalenia, aniżeli dysza wachlarzowa w tak dużych dawkach, bo ona jednak wachlarzowa trochę inną kroplę robi. A powiem tak, wachlarzowa w zbożach petarda, w rzepakach może faktycznie robi troszeczkę problemu, chociaż bywały lata, że nie miałem przypaleń, bywały lata, że były przypalenia, więc chyba nie tyle co to zależy od dyszy, co bardziej od warunków samych w sobie, jakie są na polu, temperatury, oszronienia roślin, może troszeczkę ciśnienia, z którym się pracuje, więc no ale mam, mam, zobaczymy jak one będą pracowały, zobaczymy jak się sprawdzą.
Czy same przypalania mają tak duży wpływ? Cięż, ciężko powiedzieć, ponieważ pamiętacie na pewno zdjęcia z zeszłego roku spalonego dosłownie rzepaku, który finalnie dał ponad cztery i pół tony, więc kto wie, może by dał pięć, no. Natomiast ja zawsze się śmieję, że ten R S M działa w taki sposób troszeczkę fungicydowy. To taki zabieg T zero czyszczący, który nam wszystkie infekcje po długiej zimie niszczy. Taka zima po długiej jesieni, taka jesień też była w tym roku, więc możemy się troszeczkę śmiać, ale coś tam w tym prawdy również jest. No także, jeżeli chodzi o nawożenie, to tyle. Jak widzicie, warunki są no takie, ładne, ładne. Idę zaraz z chłopakami na górkę pozjeżdżać. O, e, także mam piękną, piękną naprawdę zimę. I w sumie dobrze, powiem wam, naprawdę. Niech jest ta zima normalna, ze śniegiem. E, to jeszcze nie jest taka zima, jak my pamiętamy, gdzie tego śniegu potrafiło być pięćdziesiąt centymetrów, zaspy potężne i tak dalej. E, natomiast samo to, że już jest śnieg, jest, jest mróz, a już jest po prostu zima taka, jaka być powinna. No i to będzie na tyle. Trzymajcie się. Cześć.